Hej, cześć, witajcie! W dzisiejszym filmie zagramy sobie w Paint the Town Red i do tego zagramy sobie na pewnym modzie wbudowanym w grze. Jest to mod Zombie Mod. I wydaje mi się, że będzie dość ciekawy. Zagramy sobie na mapie więzienie. W ogóle ważna rzecz, bo sporo osób mi na Discordzie pisało, czy ja po prostu zamykam już kanał. Ja go nie zamykam. Naprawdę, ludzie, nauczcie się słuchać. Ja go nie zamykam. A kolejną rzeczą jest to... O kurde. Tak, to są zombiaczki. Kolejną rzecz... Nie pytam. Kolejną rzeczą jest to, że też po prostu mało osób, które ogląda ten mój drugi kanał, który za jakiś czas będzie główny, to po prostu go nie subskrybuje, bo aż 40% go nie subskrybuje. Osób oglądających go. Więc jak ktoś jeszcze go nie zasubskrybował, to link macie w opisie. Dobra, jeden zombie pokonany. Sporo ich tu. Bardzo dużo. Dobra, robimy ich. Zaraz ten gigant pewnie przyjdzie. Co ty, chłopie, tu wytrzymałeś? Jak to się... Mydłem po ryju. Co oni są tacy twardzi? Dobra. Jezu, ile ich tu przyszło? Dobra, paru poumierało. O. Trudno się gra na zombie mode. Dobra, walimy dalej. Gdzie tu jest jakaś broń? Tu mam ciężarki. Znaczy te odważ... Nie wiem, jak to się w sumie nazywa. Dobra, biorę szynkę. Szynka jest świetną bronią. Jezu, ile ich idzie. Jest tu coś. Dobra, jest tasak. Tasakiem w miarę się dobrze ich tnie, ale nadal jest ich strasznie dużo. Metalowa tacka najlepsza na wszystko. Dobra, dobra. Chłopie. Dobra. Teraz szybko. Hantle. Co jest z złotem?
Dobra, robimy to. Da, to fajnie. Czemu ty masz jakąś łapę? Co jest z tym chłopem? Dobra. Co, już nie masz tej łapy. Tu jeszcze będzie taki spory chłop. A tu kolejny z jakąś dziwną łapą. Tu chyba będzie chłop? Nie. Tu chyba będzie chłop. Tu? Dziwne. Gdzieś tu powinien być taki bardzo duży chłop. Dobra. Czemu te drzwi są wyważone? Jeden chłop został. Prawdopodobnie jest w tamtej budce. Nie, nie ma go tu. A tu strzelba jest. A tam jest. Dobra, GG, udało nam się. No i co? Taki krótki odcinek, prawie 5-minutowy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, subskrypcji. Cześć.